Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest nadal 15 czerwca 2020 roku, jest godzina i... Powinien tutaj mieć, bo mi brzydką mordę widać tutaj, mój kurwa tłuszcz. Jest... Zrobię tak. 18:30 prawie. Kurwa, no i chuj. Wiecie, że jestem grubym tłuściochem. Nic no. Trudno. Jesteśmy w tym samym miejscu, bo czytałem na Facebooku. Coś tam. <clears throat> Tak, i mówiłem ostatnio o grupie. A upolujmy tego gówniaka tutaj też. Mówiłem ostatnio o grupie, która mnie zaprosiła do współpracy i się okazało, że to nie taka grupa, jak ja myślałem, bo współpraca nie była dokładnie tym, co ja myślałem za współpracę. Oni po prostu chcieli się kurwa nabijać sobie wyświetlenia i tam czas wyświetleń po to, żeby się lepiej pojawiać na YouTubie. Jakby rozumiem, że ludzie, wiecie, każdy robi, każdy dobrze jak może, tak? Każdy sobie jak ten, no. Skoro chce się postarać, żeby zostać popularnym, że chce być popularnym, tak, to się będzie starał, żeby być popularnym i będzie robił właśnie tam takie rzeczy jak próba znalezienia osób, którzy będą mu nabijali wyświetlenia, nie? I czas wyświetleń. No, ale mówię, mnie to nie bawiło, w sensie ja raczej powiedziałem, no dobra, w sensie, że mogę spróbować, ale raczej nie będę podchodził do tego jako do czegoś, co będzie moim celem w tej grupie. I po prostu zostałem tam przez jedną, dwie osoby, powiedzieli, że nie jestem tu potrzebny, nie? W sensie, że nie chcą, nie powiedzieli, że nie chcą, żebym był w tej grupie, ale na pewno ile to ma strzałów, nie wiem. Na pewno powiedzieli, że delikatny problem tam z mojej strony był właśnie, nie? W sensie, że ja tam jestem zły w tej grupie. Znaczy, no dobra, też tego nie powiedzieli, ale wiecie, o co chodzi, nieprzychylnie patrzyli na to, że ja biegnę w tej grupie. Dlatego powiedziałem, no dobra, to pierdolę to i po prostu nie będę w tej grupie, nie? Powiedziałem, cześć, pożegnałem się i poszedłem sobie. Odszedłem z tej grupy. I tyle, nie? Ja tak czasami właśnie nie wiedziałem dokładnie, mówię, coś kurwa, no przecież byłem miły, nie? Jakby nie ten, ale później sobie uświadomiłem, o co chodzi. Oni to są ludzie, którzy myślą, że im się uda na YouTubie. To jest prawie graniczy z niemożliwym. Znaczy graniczy z niemożliwym. Ktoś by musiał naprawdę się postarać i nie mieć skrupułów żadnych, albo mieć wielkie szczęście. Bo chodzi o to, żeby się z YouTube'em dzisiaj przytulić w ramionach popularności, to albo Albo trzeba mieć wielkie szczęście, jak już powiedziałem, albo trzeba mieć sponsorów, albo tak zwane, może nie tyle sponsorów, ile tak zwane plecy. Co to oznacza? Po prostu jeżeli sam idziesz na bój, to albo musisz mieć kasę, to też jest ważny ten, bo albo idziesz właśnie w bój sam i możesz mieć szczęście, że ktoś, że parę osób, że będziesz, znaczy szczęście, musisz mieć na tyle, musi być na tyle spoko, że ludzie cię polubią, musisz mieć na tyle szczęścia, że ktoś cię zauważy. Musisz mieć na tyle szczęścia, że ktoś cię zauważy. No i wiadomo, to jest taki jakby trochę cykl życia, nie? Taki krąg życia. Zawsze mnie wkurwia to, że jak atakuje się, bije się z kimś i dołączę do walki mojego NPC-ta z NPC-tem takim wrogim, to mój NPC po prostu przestaje walczyć z tamtym i sobie idzie i mnie pomaga. I mówię, że albo trzeba mieć szczęście wielkie, oprócz tam jakichś takich upodobania publiki trzeba mieć wielkie szczęście, żeby cię ktoś w ogóle zauważył. Albo trzeba mieć dużo pieniędzy, czyli zapłacić kasę za dobry sprzęt, tak żeby ludzi nie odtrącała jakość i też, żeby może nawet dać komuś hajs, żeby ci nabijał wyświetlenia, bo są takie opcje, że Chińczycy ci kurwa wejdą i nawet napiszą komentarze pod filmami, oczywiście po chińsku, po angielsku raczej, ale takie wiecie, takie komentarze, że widać od razu, że to kurwa jest Chińczyk w komputerze przelogowujący się przez 10 kont.
Loose and trim to.
To jest
Douse on sail.
nie pamiętam tego takich ale.
Loose mainsails.
I albo trzeba mieć, jak już mówiłem, plecy, czyli po prostu jakąś firmę, która cię wrzuci cię w branżę, dogada się z innymi, żeby ten.
Reef the topsails and gallants.
Co tu się odjebało? Grabę zbił, siema, siema, dzięki. Podziękował. 5 członków załogi, no i super. Albo właśnie plecy, czyli ktoś, kto cię rozpromuje, ktoś, kto zrobi za deale, ktoś, kto będzie miał na tyle, wiecie, będzie potrafił to zrobić. No chyba, że sam to potrafisz, ale to też wtedy oznacza to, cofamy się do punktu, gdzie chodziło o kasę. I tylko, że wiecie, że wtedy nie macie, nie robicie tego, co ja, nie możecie być kurwa jebany Żydy. <laughs> Tak jak ja to właśnie zrobiłem. Albo ten, albo zamieszki i marsz ten. Black Lives Matter to jest ściema, żeby murzyni mogli sobie porabować i biali, którzy całują buty murzynom, to są debile i powinni zginąć w gułagu. Takich rzeczy byś nie mógł powiedzieć. To były przykłady tylko. Takich rzeczy wtedy byś nie mógł mówić, więc no coś za coś, popularność tego. Może jakby cię ludzie polubili,
There he is!
No ale wiecie, to jest tak, że ludzie cię lubią z jakiegoś powodu. Jeżeli ty jesteś kreowany na takiego, bo tu chodzi o poprawność polityczną, żeby po prostu mieć jak największe zasięgi i dla reklamodawców i tak dalej. Jeżeli twoja popularność polega na tym, że ty jesteś ohoho, Black Lives Matter i robicie sobie tam, nie wiem, cokolwiek, nie, uczepiłem się tego, cokolwiek możecie mówić, nie wiem, otwierać kurwa zabawki dla dzieci z Kinder Niespodzianek czy coś i je składać, albo cokolwiek tam robicie sobie innego, albo nie wiem, kurwa, malować makijaż, albo gotować, czy robić kurwa meble, nie wiem, cokolwiek tam robicie, albo grać sobie w gry i być, wiecie, family friendly, tak zwany term, tak zwane określenie.
Where are you, you bastard? Sighted off the larboard bow! Secure the rope! Off we go! The beast is hurt! We're heading for the ice! <laughs> Strung him!
Family friendly albo bardziej
Hang on, man!
ad friendly, czyli że jesteście, ale to jest jedno i to samo, czyli chodzi o to, że po prostu reklamodawcy będą was chcieli, bo po prostu nie tworzycie kontrowersji, tak?
Brace! That tail's coming!
I produkt, który tam reklamujecie, który ktoś chce, to wtedy lepiej wygląda.
Stung him! We're heading for ice!
I właśnie jeżeli taką drogę zrobicie, no to się sprzedaliście, tak?
The rope snap, Captain!
I zazwyczaj jeżeli macie jakąś popularność,
Stay sharp, man.
macie popularność takiej osoby, która właśnie, wiecie, jest family friendly, no to od was się tego oczekuje, nawet jeżeli na przykład będzie koniec umowy z kimkolwiek tam, z jakąś tą firmą, która was wykreowała, to prawdopodobnie i tak dostaniecie po dupie, bo żeby odejść z takiej firmy, to albo musiałaby się wam skończyć, wiecie, umowa, tak, a i tak pewnie kanał należy do nich i postać do nich należy i wiele rzeczy do nich należy.
The rope is holding! They'll tire out soon enough. We got in there, Captain.
I pewnie jak na przykład jakąś postać sobie taką własną zrobiliście, jak ja czasem odgrywam na filmach,
Well ho! Fine catch, Captain!
to i tylko nie, spostrzegawczy ludzie widzą to, bo teraz mówię tak bardziej, wiecie, normalnie. Okej, dopłyńmy do jakiegoś może portu i tutaj nie jest port, ale tutaj już tak. Raczej się przenieśmy. Tak, jeżeli aha, to jest fort w sumie.
Let go anchor.
Znaczy fort, w sumie to ta miejscowość chyba, a tu jest w ogóle jakiś sklep? No właśnie tak myślałem, że tu nie ma sklepu w ogóle. Tutaj jest, tutaj nie. Tutaj będzie. Chuja nie ma. No, jak ktoś was wykreuje, to potem się od was oczekuje tego i... Poza tym, wiecie, zostaniecie wysiadani tak totalnie, że nawet po prostu no nie macie nawet się jak zareklamować, żeby tego, nie? Więc tak naprawdę zaczynacie od zera, może ktoś was zobaczy na YouTubie, chociaż wątpię w to, no ale jest jakaś tam zawsze opcja. No i tracicie tak naprawdę wszystko.
What service can I provide?
<clears throat> A co odnośnie czego ja to mówiłem? Aha, techi popularności, tak. I goście po prostu... Wiem, że ścigali właśnie, tamci ludzie ścigali tą popularność na YouTubie, co jest dosyć ciężką sprawą, dlatego że no po prostu teraz nie da się tak zwyczajnie zrobić. Trzeba się naprawdę postarać albo mieć plecy zazwyczaj trzeba mieć. O, kartaczownica póki mogę zrobić. O, kurwa, ale tego jest. I <clears throat> no już nie mam kasy na nic, super. <clears throat> Ale mogę zawsze sprzedać te trochę. Nie, to chciałem. Sprzedaj. <clears throat> Ale dobra, ciężkie kule nie w banie. I oni mają tą jakby, próbują się spowodować ten, zostać popularni, tak? Tylko że widzicie, oni się tego wstydzą.
Rum bit of business, that.
Znaczy chodzi mi o to, że czy ja chciałem coś jeszcze? Nie, chyba nie chciałem nic kupować, chciałem tylko zrobić. Chodzi o to, że oni byli tak oburzeni tym, też oburzeni, oni mnie tam nie chcieli, dlatego że się wstydzą tego po prostu, że oni są gotowi zrobić bardzo wiele dlatego, żeby zostać popularnymi, no bo jeżeli jest sobie człowieczek, nagrywa i na przykład ja się stał popularny nagle, no to luzik, nie?
Captain's at the helm. Has the helm.
To sam zapracowałem na popularność, sam sobie ją wyrobiłem, siema. Ale jeżeli są osoby, które uczestniczyły w takich właśnie zgromadzeniach, gdzie oni podczas w którymś tam godzinie wieczornych odpalają sobie wszyscy swoje odcinki, nabijają wyświetlenia i oni się później pojawiają właśnie gdzieś tam, a miałem sobie stworzyć ten, dobra, to zaraz.
Close down! Patch some wood! Those topsails, gallants and royals.
I oni sobie później gdzieś tam, to w sumie mogę tutaj, czekajcie. Oni sobie gdzieś tam później to nabijają, gdzieś powiedzmy jeden z nich się dzięki temu wybije, że tak to nazwijmy. Aha, dobra, spoko, znowu nie zostało. No to on wie, że po prostu on... To jest takie, wiecie, takie sztuczne nabijanie, nie? Więc on ma świadomość tego, że to nie dzięki niemu, znaczy dzięki niemu gdzieś tam ludzie zostają, ale sam nie zapracował na to, nie? Zapracowali po prostu jakby dogadanie się z innymi spowodowało, że po prostu on jest gdzieś tam w jakimś stopniu popularny. Popularny tam się wybił delikatnie. I to nie jest jego praca, więc mi się wydaje, że oni byli po prostu zawstydzeni tym, że i nie chcieli kogoś, kto się na to nie zgadzał, bo jeżeli wszyscy się na to zgadzali, to znaczy, że po prostu Jeżeli się wszyscy na to zgadzali, to po prostu wszyscy byli na łódce, nie?
I never thought I'd say this to a complete stranger, but I owe you my life.
Jednej. Po prostu człowiek, tak, ja tobie plecki, a ty mi plecki i ten. I wszyscy się dogadujemy. <clears throat> Ręka ręka myje. A jak wchodzi taki jeden gościu, który mówi, że mu w sumie nie zależy, chciałby sobie pograć może z innymi ludźmi, jakoś w taki sposób zadziałać, to wtedy automatycznie jest pstryk palcami, że kurwa, będzie nas oceniać za to, że będzie się z nas śmiać, że my to robimy. I powiem wam tak, normalnie jakbym był w tej grupie, to pewnie bym to jakoś skomentował, bo czemu miałbym, że ja raczej do takiej akcji bym ten nie szedł, ale ogólnie bym nie miał. W sensie, no ja rozumiem, że każdy orze jak może, tak? Każdy, jeżeli ktoś chce zostać popularny z jakiegoś tam powodu, bo nie wiem, chce mieć marzenie, że będzie kurwa nagrywał na YouTubie i z tego zarabiał, co jest dosyć takim... Marzenie to marzenie. Nie mówię, że było realne, ale ludzie przynajmniej oni próbują spełnić swoje marzenie, jeżeli to jest ich marzenie. To wtedy po prostu te osoby dążą w grupie, tak? W grupie sobie pomagają, rączka rączkę myje i sobie zapracowują razem w taki sposób na powiedzmy jakieś tam szanse wybicia. A jeżeli właśnie przychodzi taka osoba jak ja, to wtedy automatycznie jest w stylu gość nas będzie oceniał, gość nas po prostu, wiecie, odcina się, bo myśli, że jest lepszy niż my. To co jest może prawdą, bo jestem lepszy kurwa na pewno niż te leszcze jebane, ale <laughs> nie no, żartuję, ale
Loose and catch the wind!
raczej nie po co, no w sensie ludzi, z którymi miałbym grać, miałbym oceniać, że każdy robi co chce, no, wolna amerykanka. Jeżeli by mi zależało, to o Jezu, ja bym tak skakał, ja już bym miał tutaj, byłbym może bym nie byłbym popularny, ale na pewno miałbym jakieś grono ludzi, z którymi byłbym popularny. Nawet nie wiecie, do czego ja bym był kurwa zdolny, <laughs> żeby ten, to w ogóle tak gestykulowałem. Nawet nie wiecie, do czego byłbym zdolny, o. Nie wiecie, do czego byłbym zdolny, żeby kurwa, jakby mi na tym zależało, żeby zyskać popularność. Normalnie bym leciał.
Trim the yards off the wind!
Bym we wszystkich możliwych, wiecie, uczestniczył, we wszystkich możliwych, nie wiem.
Furl the mains! Hold down and clew up! Loose down! Catch some wind!
No ciężko mi stwierdzić co teraz, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale znalazłem sposoby.
Get them aloft! Douse all sail!
Znalazłem sposoby. Gdzie tu jest kurwa jakiś przybicie?
Crowd it all on! Aloft, lads! Loose the royal!
Możecie mi wierzyć na słowo.
Douse all but main!
Dopiąłbym swego.
Mainmast! Bring in top halyards!
Na YouTubie bym... Na przykład jest taki gościu.
Pull!
Śmieszny mnie to też trochę. Znaczy, śmieszy. Rozumiem, co też chce robić. Rozumiem, że co on robi, ale mu to nie wychodzi strasznie.
We are headed straight for land, sir!
Ogólnie jest taki ziomek na studiach, Grzegorz.
Shorten sail! Get off the squall! Douse the mizzen tops!
I on ma innego kumpla. On się nie wiem jak to nazywa, ale chyba nazwisko jakaś Petarda czy coś.
Studs out! Let's get moving!
Chyba na Twitchu jest jakaś tam, się nazywa Petarda czy coś.
Clews up! These are sticks! Draw up anchor.
I za każdym razem, gdy ja się Tak naprawdę spotkałem go dwa razy, z czego raz na necie. Za pierwszym razem go spotkałem w realu i on był właśnie... W ogóle był śmieszny, pojechaliśmy na PGA, ja pierwszy raz w życiu pojechałem na PGA, ale śmieszna w ogóle sytuacja była, no nieważne, no, <laughs> trochę taka, no śmieszna, śmiesznie było. Dla mnie było śmiesznie, dla Grzecha, Grzechu się martwił, bo to jego kumple, pojechaliśmy na we czterech, ja i kumple Grzecha, ja miałem wyjebane, bo wiecie, ja się potrafię zakumplować z normalnymi i z innymi ludźmi i się tak w miarę zakumplowałem zresztą, ale dwójka Grzecha lubili wszyscy, ja też nie miałem żadnego problemu do wszystkich, widziałem różne takie dziwne akcje, które ktoś odwalał, że sobie na przykład szedł w pizdu, albo mówił, że coś zrobi, a czegoś nie robił. Ale właśnie dwójka osób pozostałych oprócz mnie i Grzecha się nie lubiła, <laughs> więc wiecie, co to jest? Więc się nie lubili chłopaki, więc trudno. Wezwanie co? Statku? Chyba wezwałem statek. Jest taka funkcja w tym. A tak, do statku podszedłem. Znaczy, statek podpłynął tutaj i wlazłem do tego statku. Taka sama funkcja jest w tym najnowszym Asasynie, ale nie tym, który jeszcze nie wyszedł, Valhalla, tylko ten jeszcze wcześniejszy, ten o Grecji. Że się wzywa tak statek i do niego wsiada. Tak, mówiłem i te typki się zbytnio nie lubili, więc trochę miałem z tego brechtę, no ale wiecie, taką delikatną. No i ten jeden właśnie gościu petarda, on nie nagrywa chyba na YouTube'a, on tam streamuje czy coś. Czego wiecie, on streamuje CS-a, więc kto to kurwa ogląda? Jeszcze już, czy tam coś, jeszcze chyba. Poza tym nawet jakby ktoś, ja nigdy nie przepadałem, ja nie mogę grać w gry. Znaczy mogę sobie pograć kilka rundek w CS-a czy coś, ale mnie tak kurwa nudzi, że mi się żygać nie chce. Powiem wam więcej, już wolę grać niż w to, wolę grać w jakieś Warzone'a, w ten, nie Mount & Blade, tylko o kurwa mać, co to on jebał, ale jaja ty. Wolę grać, na pewno wolę grać w gry fabularne, takie jak to na przykład, że jest jakaś fabułka, że mogę coś porobić, mogę sobie pobiegać, pozwiedzać, pozbierać. Z takim otwartym światem też gry fabuła, no fabuła musi być w jakimś stopniu, chyba że gram z kumplami w jakieś takie online'owe, ale też nie, powiem wam, że w pewnym momencie mi się to nudzi, więc tak naprawdę też jest ciężko często. Ale to nieważne. I ten sobie gościu właśnie nagrywa, nie nagrywa, tylko streamuje. O kurwa ty, co to tak, a skąd ty to wiesz, że w ogóle tam jest ty? Widzisz jakąś strzałkę, która jest skierowana w dół i ty wiesz, że to jest 40 metrów dalej, w tamtą stronę. Jeszcze powiedz, że wiesz jaka głębokość ty. No i koleś po prostu streamuje sobie. Ja nie wiem, czy on tam się gdziekolwiek indziej reklamuje, czy jakieś właśnie w kolaby wchodzi, czy coś. On ogólnie Tyle co z nim chodziłem tam po tym, ale to też nie jest odwzorowanie może na necie, bo może był nieśmiały w tym. Może po prostu był nieśmiały, jak sobie chodziliśmy, bo nowa osoba i tak dalej. Chociaż na tyle był śmiały, że to dosyć nagminnie, dosyć tak nagminnie, no nagminnie nazwijmy to, wpierał te swoje, że on streamuje i żebym zobaczył i zasubskrybował, tam zafollowował, o. Więc nie wiem, jak to tam u niego jest z nieśmiałością, <laughs> bo przy reklamie były bardzo śmiały, tylko że robił to nachalny był. To jest słowo, którego szukałem. I ogólnie właśnie mówię, on tam coś streamował, nie wiem, czy ma jakąś postać, którą tam odgrywa, czy może jest ciekawy, jak rozmawia, jak streamuje, no ale ogólnie tak normalnie to nie był zbytnio... W sensie, ja bym go nie oglądał, no. Tyle wam powiem. Może komuś się tam inną podoba, nie wiem, czy on ma jakieś skilla w tym CS-ie czy coś. Ja w CS-a chyba... Znaczy grałem w CS-a Go oczywiście mówię, w CS 1.6 to jest, wiecie, CS 1.6 gang, nie? Jedni wolą spać, a inni chlać po parkach. My woleliśmy grać po nocach w Counter Strike'a. Albo na przykład ten, o adminie też była ta przyśpiewka. Co była za przyśpiewka o adminie? Nie pamiętam już. Kurwa, ty, jaka była ta o adminie? Muszę zobaczyć zaraz na necie. Może znajdę. Skóra jelenia to wyjebane w to w sumie. Tak, chyba wszystko, nie? To popłyńmy se tutaj na przykład. Albo tu. A to jeleń jest tu w sumie. A tutaj jakiś wilk. Chyba czarny? Czarny ten wilk, czy jaki ten wilk? Czekajcie, to jest taka fajna. Nie, to zrobimy taką. On to był który wilk? To jest czarny. To jest szary wilk. O, zwykły wilk, a to chuj. To mogę tu w sumie popłynąć jednak. Zresztą tam mnie quest prowadzi, ale to wydupione. Tak. I ogólnie ten koleś sobie tam gra w tego CS-ika, czy cokolwiek tam innego. Nie wiem, czy bym chciał z nim nagrywać, czy grać, czy cokolwiek, bo jakoś nie miałem okazji. Nie, miałem, właśnie. Drugi raz go spotkałem, czy drugi raz go spotkałem, jak z Grzechem grałem sobie, umówiłem się z Grzechem, żeby zagrać z nim w tego, właśnie w <laughs> Modern Warfare Warzone. Zagraliśmy i ogólnie gość chujowy był, okazało się tamten. Grzechu też w sumie zbytnio. A powiem wam, że tam jest coś takiego, że tam przynajmniej było coś takiego, bo teraz chyba czwarty sezon wyszedł, że jak się miało poniżej 50 czy poniżej 60, tam się miało taki wyszarzony właśnie numerek, później ma się niebieski i do 60 czy do tego 50 słabszych przeciwników wam dawało, bo później dawało wam wszystkich, kurwa, koksów i tego, a tutaj, znaczy ludzi, którzy mieli poniżej 60 poziomu wam zazwyczaj dawało, Chyba że byli właśnie w ekipie, to znaczy automatycznie mniej doświadczonych, to automatycznie wchodziło, że było równoznaczne z tym, że po prostu słabsi są, nie? Ale chciałem powiedzieć, że chyba, że ktoś miał w drużynie jeden poziom 60 czy tam 50, czy poniżej tego 60 czy 50, a reszta była wymaksowana, to wtedy ich też wrzucało do tej takiej gorszej ligi, nie? Do tych takich niby słabszych. I powiem wam, że właśnie ja miałem chyba, nie wiem, który tam setny poziom czy coś, chyba taki mam właśnie mniej więcej. Gdzie jest kurwa cumowanie? A jest, tylko nie było chuja pokazane. I Grzechu też tam miał 60 któryś, a ten ziomek Petarda właśnie nie miał. I powiem wam, że ogólnie tak bym rozjebał, jakbym grał tam z kumplem, to bym tak rozjebał tą grę, ale niestety nie grałem z nim, z kumplem takim innym jeszcze, nie takim moim Arkiem, z którym od kurwa technikum, pierwszej technikum, jak się poznaliśmy, to zaczęliśmy gadać i sobie grać w gry razem. <clears throat> Tak, jakbym grał tam wtedy z nim, to byśmy wygrali na pewno. Ale wiecie, to jest tak, że i Herkules dupa, gdy minionów kupa, czy jak to tam szło to przysłowie, znaczy powiedzenie bardziej. Chodzi o to, że jak ja miałem dwóch gości, którzy niezbyt ogarniali i miałem, bo graliśmy trójki i miałem trzech przeciwników przed sobą, to chyba kilka razy zrobiłem tak, w sensie udało mi się chyba z dwie ekipy pokonać, no zajebiście, z dwie ekipy pokonać 1 na 1, <clears throat> znaczy 1 na 3, sorry, bo oni tak średnio sobie radzili. Może coś tam pomagali, ale też nie, ale w pewnym momencie trafiłem na taki, że już mi się kurwa nie udało, nie, no wiecie, królem gry nie jestem, więc niestety, no i tyle. I właśnie mieliśmy niby później grać, ale jakoś się tak skończyło, że nie graliśmy później i w sumie. No, ale mówię, że... Dobra. Ale mówię, że właśnie on streamuje sobie coś tam i chyba streamował wtedy, a może nie, nie wiem. Może mu tak źle szło, że nie streamował. I właśnie koleś po prostu bardzo nachalny był co do reklamowania tego i robił to bardzo źle, bo robił to bardzo źle. Ja nie wiem, to nie wiem jak to. Bo tak naprawdę o co chodzi? On to robił jak sprzedawcy, kurwa, jacyś. Jakby ktoś chciał sprzedać wam, nie wiem, ci, co do was dzwonią i chcą wam, kurwa, zmienić, nie wiem, sieć, albo dzwonią do was i idą z ofertą. Albo nawet nie z ofertą, bo ci to jeszcze muszą się postarać. On to robił tak jak taki sprzedawca, taki gość, który jest w call center, tak? Dzwoni do ciebie i czy nie chcesz przypadkiem czegoś tam kupić, nie? Albo coś takiego. I czy na przykład nie byłaby pani zainteresowana, kurwa, perfumami firmy chuj ci w dupę. I właśnie on to tak robił, czyli gościowi totalnie nie zależy na sprzedaniu produktu. Znaczy jemu zależało, ale on chyba się uczył od nich, bo takim gościom właśnie, co w call center pracują, on im, jeżeli są na etacie jakimś, to oni mają wydupione na to, czy sprzedają, czy nie. On musi wykonać, on musi siedzieć tu od tej do tej i tyle, nie? Chyba że wiecie, że ma jakieś bonusy za sprzedaż czy coś, no to wtedy może, ale ja mówię o takim totalnym, wiecie, któremu się nie chce. I on tak robił, nie? Czyli dzwonił <clears throat> i ten, znaczy dzwonił. On po prostu robił tak, że jego, może albo w podobie, w sensie mówię o tym, że właśnie podobnie jak oni, ale mniej więcej opiszę, jak on to robił. <clears throat> Grzechu wspomniał, w sensie było tak, że gdzieś tam wyszło, że YouTube coś tam, coś tam, mówię, no ja tam coś tam nagrywam, czy coś takiego jakoś, no. Ja się tym też nie to, że, znaczy troszeczkę się, czy się wstydzę. Raczej się nie wstydzę, chociaż powiem, że bardziej się boję, że ktoś usłyszy, co ja mówię, nie, i później będę miał przypał na studiach, że czemu mówiłem, że pierdolony Żyd, <laughs> bo gość mnie, kurwa, ten, jak to się nazywa? Ty kurwo, ty. Gość mnie hitstanował, tak? Czy coś takiego? Chodzi mi o na przykład o sytuację w tym, o sytuację, która była w Robin Hood. O, ktoś wchodzi. A właśnie, chaos mówiłem. Dobra, czekajcie.